Witam w drugiej części filmu o produkcji najlepszego piwa w domu. Jeżeli nie widziałeś pierwszej części, link do niej zostawiam w opisie pod filmem. A więc, zacieranie słodów na piwo, filtrację oraz wysładzanie mamy już za sobą, więc teraz możemy przejść do chmielenia. Brzeczkę, którą mamy przefiltrowaną w fermentorze, wlewamy z powrotem do kotła warzelnego. Pod poprzednim filmem dostałem kilka komentarzy, że mogłem zrobić wysładzanie podnosząc kosz do góry i przelewając słód wodą o temperaturze 67 stopni Celsjusza. I to wszystko znacznie szybciej i bez brudzenia fermentora. Owszem, jest to opcja prostsza i szybsza, ale od zawsze pamiętam zasadę, aby nie odsłaniać muta podczas wysładzania i filtracji. Gdy cała nasza brzeczka znajduje się z powrotem w kotle, ustawiamy temperaturę 100 stopni Celsjusza lub funkcję gotowania. Gdy woda zacznie wrzeć, wsypujemy pierwszą porcję chmielu do koszyczka na chmiel. W naszym piwie użyjemy dwóch rodzajów chmielu, aromatyczny i goryczkowy. Chmielenie potrwa łącznie 60 minut. Na początku wsypujemy chmiel goryczkowy, który będzie się gotował przez równą godzinę. Po 45 minutach wsypujemy chmiel aromatyczny, który spędzi w kotle 15 minut. W tym czasie wydobędziemy jego smak i aromat. Jeżeli chodzi o stopień goryczki w naszym czeskim pilsie, celujemy w goryczkę średnią do średnio wysokiej, chmielową, ale gładką. W trakcie chmielenia dezynfekujemy fermentor oraz wszystkie akcesoria, których będziemy później używać. Świetnie sprawdzi się tutaj środek Chemii Pro Oxy. Materiał o dezynfekcji sprzętu wkrótce pojawi się na kanale. Kończymy chmielenie naszego piwa. Następną czynnością jest przefiltrowanie naszej nachmielonej brzeczki do fermentora. Kocioł warzelny znacząco ułatwia sprawę, ponieważ wystarczy tylko odkręcić zawór spustowy. W międzyczasie sprawdzamy blg naszej brzeczki. Tak jak mówiłem w poprzednim filmie, podczas godzinnego gotowania i chmielenia piwa część wody odparowała i blg wzrosło nam do zakładanych 12 stopni w skali Ballinga. Kolejnym bardzo ważnym krokiem jest wystudzenie piwa do temperatury zadania drożdży. Można to zrobić na kilka sposobów. Najprostszym i najszybszym jest zakup specjalnej chłodnicy do tego celu. Podłączamy zimną wodę, tak aby do chłodnicy z jednej strony wpływała zimna woda, a z drugiej wypływała gorąca, zwłaszcza na początku, gdy nasza chłodnica będzie odbierać temperaturę z piwa.
Chłodzenie piwa w ten sposób zajmuje od 30 minut do 1 godziny, w zależności jak szybko odkręcimy zimną wodę. Kolejnym sposobem jest wstawienie fermentora do wanny z zimną wodą. Pamiętajmy jednak o zachowaniu higieny, ponieważ piwo po wystudzeniu może się łatwo zakazić. Zimą najlepiej fermentor wystawić na dwór. Będzie to znacznie szybszy i prostszy sposób niż trzymanie go w wannie. Gdy temperatura brzeczki spadnie do optymalnej, czyli w tym wypadku około 15 stopni, dodajemy nasze drożdże. Każdy producent drożdży zaleca inną temperaturę, także trzymamy się instrukcji na opakowaniu. Mamy drożdże górnej fermentacji do piw w stylu ale, które pracują w zakresie temperatur od 15 do 25 stopni Celsjusza oraz drożdże dolnej fermentacji do piw w stylu lager, których optymalny zakres temperatury wynosi od 5 do 15 stopni Celsjusza. Przed dodaniem drożdży do brzeczki należy je uwodnić. Do sterylnej szklanki wlewamy przygotowaną i wystudzoną wodę o temperaturze około 25 stopni Celsjusza, wsypujemy drożdże, wszystko mieszamy i odstawiamy pod przykryciem na około 20 minut. Po tym czasie wlewamy drożdże do brzeczki, zamykamy fermentor, wkładamy rurkę fermentacyjną i zalewamy ją wodą. To tyle na dzisiaj. W następnym odcinku dowiesz się, jak przebiega proces fermentacji burzliwej i cichej. Będziemy również butelkować nasze piwo, aby za około 4 tygodnie cieszyć się wspaniałym, dużo lepszym od sklepowego piwem. Jeżeli podobał Ci się film, zostaw łapkę w górę oraz komentarz. Zapraszam również do zasubskrybowania mojego kanału. Pozdrawiam.